Elo, elo, witam was w kolejnym odcinku z Garry's Moda. Tym razem sobie gramy mapę horror z FriXonem.
Witam, witam.
Tutaj jest...
Ogółem powiem, ci- powiem tak, że Octodad i Joker połączyły siły, żeby sprostać jakiejś mapie. No co? Go?
Czekaj, musimy przeczytać zasady. No clipa trzeba wyłączyć. Trzeba mieć trzynaście albo być młodszym. Aktualnie ja jestem na poziomie ośmiolatka, jeżeli chodzi o mój stan psychiczny.
No, ja, ja bym dał sobie stary tak siedem i pół.
<laughs> No dobra, czyli zgadzamy się na razie w zasadach tego serwera. Wszystkie te zasady spełniamy. Mamy osiem lat i siedem i pół, więc chodź tutaj do środeczka. Uuu, zgasło światło.
O, bo, o fajnie, bo się... Oła!
Jezus Maria.
Oła!
A ja uszy, ała! To nie jest horror map, to jest psychiatric map.
No to tak nas mapa przywitała.
Ale kurczę, witam Jokerze, witam Jokerze w FriXonie.
Witam! Este... Najpierw co chcę zobaczyć, to tą klawiaturę.
Eee, tutaj jest klawiatura i zobacz, widzisz to?
A, sorry widzowie za te dźwięki.
Tyle kluczy trzeba znaleźć.
Jak... Ogółem powiedz widzom o tych dźwiękach, że jak się naciska shift, to się takie dźwięki pojebane włączyłem. Bo tak ma twórca mapy zrobił. No, to żeby widzą...
Nie klikaj shifta, nie klikaj shifta ogólnie.
No.
Dobra, mam, można lata- z latarek korzystać, a jak to pacnę? Nic się nie dzieje. No dobra, tutaj mam dużo par drzwi. Mi się wydaje, że musimy do tego znaleźć klucze. Czy powiedz, czy mój stan psychiczny jako ośmiolatka dobrze dedukuję, że musimy znaleźć klucze do tych drzwi?
Prawdopodobnie nie, ale może, może się coś zgadzać, że, że jeśli chodzi o klucze.
No dobra, chodźmy do pierwszych drzwi w takim razie. Wow. No i co, i to ma być straszne? A i to jest labirynt ogólnie. Panie FriXonie, jak mnie zgubisz, to już twoja.
Ja, czyli rozdzieliliśmy się.
No dobra, trudno się mówi. Aktualnie dziewięć dziewięć D. Mam klawiaturę. Klawiaturę podniosłem. Patrz, to tak, tak, ta klawiatura wygląda.
Chodź.
No to mi się wydaje ogólnie, że ukończyliśmy pierwszą minimapę. Łatwa była w sumie.
To jest dopiero początek.
Ja pierdykam! Na, na twarzy mi coś wyskoczyło. Widzisz? Chyba... Ej, klawiaturę mi zjadło. I tak chyba w każde te, te, te drzwi trzeba wejść.
Dobra, to chodź.
O, tu się da.
To teraz...
No dobra.
Okej, to jest jakaś szkoła. Przecież...
A może trzeba szafki otwierać? Szafki trzeba otwierać. <laughs> No to mamy trochę szukania.
Fa fajna mapa, mi się podoba.
Jaka fajna mapa, tylko to jest szkoła. Ej, no w sumie szkoła to horror. Dobra, znajdź teraz klawiaturę. To jest normalne, co to jest? Chodźmy stąd, bo to uszy ro rozwala. Nie, nie żeby coś, te dźwięki są tak głośne, że one zagłuszają kompletnie wszystko, co mówię, nie? A, dobra, bo to są otworzone dwa.
Nie no. Kowa.
To idziemy dalej ogólnie.
Dobra.
Find it underwater. Eee, find it underwater.
Oj, oj.
A, u, i, u.
Ale troll.
Dobra.
Jak ginąć, to tylko raz. Masz to?
Znalazłem, ale umarł. A, można się odnawiać, dobra, nie można biegać.
Tam, ona już była tam blisko, wyrzuciłem ją tam do głębszej.
Wyrzuciłeś się tam?
O, mam ją, S? Nawet nie musiałem wchodzić.
Zgubiłem się.
Nie przejmuj się, już jest otwarta.
Użyłem shifta ogólnie. A czy ty słyszysz, jak używam shifta?
Nie, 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 nie. A...
Szkoda, uwierz mi, szkoda.
No dobra, e, to jest...
O kurw!
Głazy, jak fajnie to wygląda. No, bo zatrzymaj się. Nie można popychać.
Oj, byku.
Lecę, bo chcę. Ale słabe. Easy mapa. I to jest mapa dla trzynastolatków. No jak widać, spełniam wymogi ogólnie.
Dobra, to ja już może zobaczę, co jest tutaj.
A kliknij shifta ogólnie, żeby szybciej chodzić.
O panie!
FriXon.
Nie, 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 no, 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 nie, nie, nie.
Shifta, shifta. FriXon, nie! Trzeba wpisać kod teraz.
O nie! Patrz do góry!
Co jest na górze? A! Czekaj chwilę.
<laughs> jeden zero osiem cztery!
Nie!
Nie, Tytons!
sześć dziewięć sześć dziewięć, chcę wpisać!
Głowę ci ucięło!
No nie, nie zdążyliśmy ogólnie.
A dobra, musieliśmy tu zginąć, tak czy siak, bo klawiatura była tu.
Była na górze.
<laughs>
A dobra, bo my jesteśmy takimi geniuszami, że musieliśmy po prostu poświęcić się. Dobra.
Bo ja widziałem tą klawiaturę przez wallhacka.
No po prostu, jak widać, jesteśmy zbyt inteligentni na tą mapę.
No i co, tu coś jest jeszcze?
To jest z ringa ogólnie, widzisz? A nie, to nie jest z ringa, nieważne.
Nie, ku...
Eee...
To zamknąłeś drzwi, przyznaj się.
Tak, idę wentami. Otwórz drzwi tamte.
No nie da się.
Kolega przyjdzie. Eee, tutaj dużo ogólnie jumpscare'ów jest, wiesz?
Ani razu tutaj nie miałem. O, faktycznie już miałem.
No bo ja mam klawiaturę. Jestem genialny. Jak się z tym czujesz, że właśnie przechodzimy tak szybko tą mapę?
Ale nie, no ona i tak długo trwa. I to jest dla mnie git.
Ale chodzi o to, że to jest mapa dla trzynastolatków, a my ją tak szybko przechodzimy, że mamy osiem lat i siedem i pół. Czy nie czujesz się w ten sposób genialnie?
Ideolo. To odnieś tą klawę, a zobacz, co tu jest. O kurde.
Kliknij shifta, żeby szybciej znaleźć tą klawiaturę.
Dobra, ty wybierasz jeden.
Ja, ja ci nie chcę nic mówić.
Wybierasz jeden, a ja drugi.
Naprawdę, ja wyborę poprawny. <laughs>
Wskakuj tam.
Nie, FriXon. Dobra, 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 sojusz. Sojusz, sojusz, sojusz. Biorę poprawny. Nie, no FriXon.
Dobrze. O kurwa.
Ej, ogólnie klawiatura spadła. Ja, ja nie mam bladego pojęcia, o co chodzi z tą mapą.
No po prostu.
Naprawdę, nie mam bladego pojęcia.
Na tej mapie trzeba ginąć po prostu.
E, znaczy, czekaj, musimy kod znaleźć. Przetłumaczę na polski od razu.
O byku! O byku!
Co tam?
Zdjęcia popularnych influencerów. Ale totalnie nie koja...
Zdjęcia zero F, czyli ten pokój. Jeżeli to nie jest ten pokój, FriXon dostaje w japę.
O nie! Nie!
Chodzimy dalej.
Nie! Co jest? Co jest?
Chodzimy dalej.
Jakiś wielki pstrąg!
Co tam?
Co gościu się patrzy? PewDiePie! PewDiePie!
<laughs> Co tam się dzieje?
Nie! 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 Roll PewDiePie! Nie! Nie! Proszę!
Jaki gość?
Roll, proszę nie! Zabierzcie mnie! Co się stało? Pomocy!
Co tam się dzieje? Ja tam chcę! Bo dziwne.
<laughs>
Kopamy, chodź za mną ogólnie. Pokażę ci pewne miejsce, w którym na pewno się nie przestraszysz. E, widzisz te drzwi? A nie, nie te drzwi, te drzwi. Musimy tu wejść. Ja idę przez środek, ty idziesz prawo. Te drzwi się zamykają tak czy siak. Ktokolwiek z nas dojdzie do końca i zdobędzie klawiaturę, to widzowie zostawiają subskrypcję i like. Mam klawiaturę. Elo, ale znalazłem klawiaturę. Tam nic nie, nie jest nic strasznego. Wcale to nie tak, że tam chodzi jakiś minotaur, który masakruje ludzi. Ale znalazłem klawiaturę. No.
Serio tam chodzi jakiś minotaur?
Tak, ale musisz po klawiaturę iść, to jest labirynt. Czego pan klawiaturę zostawi? Musisz Minotaura odciągnąć.
FriXon!
Ja go słyszę, ja go widziałem.
Nie, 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 kot, nie!
Ej, widzę!
Nie, nie! Zamordował ciebie na moich oczach.
I ty się, ej, ty się go, i ty się go tak zesrałeś?
Klawiaturę odzyskałem. No, no, ale powiedz mi, czy nie zdziwiłbyś się, gdy otwierasz drzwi, nagle coś ci takiego na twarz wyskakuje i morduje.
Ej, nie podoba mi się, że te lustra nie działają.
Jakie lustra nie działają? Pokaż mi te lustra, to idę się przejrzeć. Te lustra są jakieś naprawdę dziwne, bo nie mam odbicia w nich. Ej, zobacz, patrz, odbicia w nich nie ma. Tu działa, tu nie.
O,
Wow, ukryte przejście. I patrz, otwieram tu wszystkie rzeczy i jest klawiatura. Otwórz te drzwi, otwórz te drzwi.
o nie, ty otwórz tamto.
No dobra. Nie działają. To było łatwe akurat.
Do, ej, do, dobra, maj, fajny mindfuck, muszę przyznać.
Trzy. Kod trzeba znaleźć ogólnie jakiś.
To widziałem, tam kot był w, w szkole.
Ale...
O kurde!
W szkole?
To...
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Masz...
Zna, chyba znalazłem zaginione dziecko Przema.
Gdzie jest zaginione dziecko Przema? Chcę użyć... O, tam jest zaginione dziecko Przema. Siema, zaginione dziecko Przema. Cześć, przyjacielu. Zniknął. Nie boję się nic a nic. No to nice.
Ale duży, tu jest już duży taki hotel, powiem ci. I co? Co tu jest?
Siedem.
Aj kurwa!
Cześć. Co tam się stało?
Ja pierdolę!
Gdzie ty jest? Poszedłeś gdzieś ogólnie. Ajaj, aj.
Zamknąłem się. Jestem w tym, no Freddy Faz Fazbear, stary, tam jest pizzeria normalnie ta.
Który to jest pokój? A, tutaj! Siema!
I co, nie masz jumpscare'ów?
Nie, no nie ma żadnych jumpscare'ów. No, no to ten kot, no ten kot ogólnie jest.
Jeszcze jedna kłódka.
Nie lubię drzwi z kodami ogólnie, wiesz? Serio, jak ktokolwiek robi mapę z kodem, to jest największym zwyrolem. Wiesz sobie było najlepsze, gdyby klawiatura leżała sobie tak o tutaj położona. Good job, now flip the code.
O! Jest!
Jej, w legalny sposób zdobyte. Zdobyliśmy wszystkie możliwe.
Ucieczka!
Czekaj, escape, escape, escape. Dobrze, moja żywa tarczo. Dobrze, dobrze, że na ciebie skaczą, a na mnie nie. pięć H P, pięć H P, pięć H P. Rozwalaj to! Rozwalaj to!
I'm not a fan of puppeteers, but I've a nagging fear someone else is pulling at the strings. Something terrible is going down through the entire town, wreaking anarchy and all it brings. I can't sit.